Kto nie marzył o pokoju, w którym chciałoby się przebywać? Miejsca, do którego wchodzisz i czujesz, że możesz w pełni odetchnąć? Mój pokój był kompletnym bałaganem. Ubrania porozrzucane, stół zawalony, łóżko zawsze nieposłane. Uważałam to za normalne. To po prostu mój styl, powtarzałam sobie. Aż poznałam japoński sposób organizacji przestrzeni, który całkowicie zmienił moje życie. Najbardziej niesamowite? Udało mi się przekształcić mój pokój w zaledwie piętnaście minut dziennie, używając prostych technik, które każdy może zastosować. Mieszkam w małym mieszkaniu, pracuję przez cały dzień i nie mam czasu na duże porządki. Mimo to udało mi się stworzyć pokój, który mnie uszczęśliwia, pomaga mi lepiej spać i budzić się z większą energią. To nie magia, to po prostu inteligentna organizacja. Najbardziej zaskoczyło mnie odkrycie, że nie potrzebujemy wielu rzeczy, aby żyć dobrze. Tak naprawdę im mniej mamy, tym łatwiej utrzymać wszystko w porządku. Kiedy zmniejszyłam liczbę ubrań w mojej szafie o połowę, nagle znalezienie co założyć stało się znacznie łatwiejsze. To samo dotyczyło innych przedmiotów. Zacznijmy od podstaw. Uporządkowany pokój to nie tylko ładny widok, on zmienia sposób, w jaki śpisz, jak się budzisz, a nawet twój nastrój w ciągu dnia. Kiedy wchodzę do zabałaganionego pokoju, od razu czuję, jak moje ciało napina się. Kiedy jest posprzątany, potrafię naprawdę zrelaksować się. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było obserwowanie mojego pokoju oczami kogoś, kto nigdy tam nie był. Zobaczyłam, ile rzeczy mam, których nie używam. Ubrania, które już nie pasowały, książki, których nigdy nie przeczytam, przedmioty, które trzymałam na wszelki wypadek. Postanowiłam być szczera w stosunku do siebie i zapytać, czy to mnie uszczęśliwia, czy to jest użyteczne. Jeśli odpowiedź brzmiała nie na obie te pytania, nadszedł czas, aby to puścić. Zaczęłam od separowania rzeczy, których już nie używałam. Ubrania, których nie nosiłam od ponad roku, niewygodne buty, zepsute akcesoria. Na początku było to trudne, przyznaję. Miałam sentyment do niektórych rzeczy, mimo że wiedziałam, że ich już nie założę. Ale uczucie wolności po oddaniu wszystkiego było niesamowite. Moja szafa zyskała przestrzeń, a wybór, co na siebie włożyć, stał się znacznie prostszy. Potem zorganizowałam to, co zostało. Na japoński sposób każda rzecz ma swoje miejsce. Nic nie leży porozrzucane. Ubrania uczę się składać w taki sposób, aby zajmowały mniej miejsca i były widoczne w szafie. Nie muszę już rozwijać wszystkiego, aby znaleźć t-shirt. Widzę je wszystkie naraz. Małe przedmioty, takie jak biżuteria, zegarki i inne akcesoria, zostały zorganizowane w pudełkach. Wcześniej leżały rozsypane na stole, teraz każdy ma swoje miejsce. I co najlepsze, rano nie tracę już czasu na szukanie tego, czego potrzebuję.
Wielką zmianą było wyrzucenie telewizora z sypialni. Japończycy lubią przestrzenie o jednej funkcji. Sypialnia jest do spania i odpoczynku. Kiedy usunęłam telewizor, zdałam sobie sprawę, że śpię lepiej, głębiej. Mój telefon również zyskał specjalne miejsce, z dala od łóżka. Teraz noszę go w salonie i przynoszę do sypialni tylko na noc, a nawet wtedy leży daleko, na stole. Innym trikiem, którego się nauczyłam, była kwestia łóżka. Wydaje się głupie, ale ścielenie łóżka każdego dnia, zaraz po obudzeniu, zmienia wszystko. Zajmuje mniej niż dwa minuty, a ja zaczynam dzień od małego osiągnięcia. Kiedy wracam zmęczona z pracy i widzę posłane łóżko, czuję, że wracam do miejsca, które mnie szanuje, które mnie przyjmuje. Czystość również jest fundamentalna. Nie trzeba codziennie robić generalnych porządków. Wystarczy zabrać to, co jest poza miejscem i schować, odkurzać powierzchnię raz w tygodniu. Zmieniać pościel co siedem dni. To małe rzeczy, które razem robią wielką różnicę. Kolory w sypialni również mają ogromne znaczenie. Japończycy preferują stonowane odcienie, które uspokajają. Zmieniłem kolor ścian na jasny beż, zasłony na delikatny szary, a pościel na białą. Efekt był taki, że mam przestrzeń, która pomaga mi się zrelaksować, gdy tylko wchodzę. Zbyt mocne światło przeszkadza w śnie. Wymieniłem żarówkę sufitową na słabszą o żółtawym świetle i kupiłem małą lampkę nocną na stół przy łóżku. Wieczorem używam tylko tego łagodniejszego światła, które ułatwia mojemu ciału zrozumienie, że nadszedł czas na zwolnienie tempa. Rośliny są mile widziane. Nawet w małej sypialni udało mi się znaleźć miejsce na dwa doniczki z roślinami, które oczyszczają powietrze. Nie tylko upiększają wnętrze, ale również poprawiają jakość powietrza, którym oddycham w nocy. Zapachy również mają znaczenie. Rozpylanie wody z kilkoma kroplami lawendy na poduszce kilka minut przed snem pomaga mi lepiej zasnąć. To prosty rytuał, który oznacza przejście od aktywnego dnia do momentu odpoczynku. Japończycy cenią sobie pustkę, wolną przestrzeń. To nie znaczy, że sypialnia musi być pusta, ale że ma zawierać tylko to, co niezbędne, z przestrzenią do poruszania się i oddychania. Pozbyłem się mebli, których nie potrzebowałem, takich jak fotel, który służył tylko do odkładania ubrań. Pokój stał się bardziej przestronny i przewiewny. Jedną z praktyk, którą przyjąłem, jest wdzięczność za przedmioty, które posiadam. Może to brzmi dziwnie, ale działa. Kiedy składam bluzę, którą nosiłem, dziękuję jej, że utrzymywała mnie w cieple i komfortowo. Kiedy ścielę łóżko, dziękuję za to, że mam bezpieczne miejsce do spania. To sprawiło, że bardziej doceniam to, co mam i mniej pragnę tego, czego nie mam. A te piętnaście minut? To czas, który poświęcam codziennie na utrzymanie porządku. Zaraz po obudzeniu spędzam pięć minut na ścieleniu łóżka i odkładaniu rzeczy na swoje miejsce. Przed snem kolejne dziesięć minut na przygotowanie ubrań na dzień następny, Sprawdzenie, czy wszystko jest w porządku, spryskując lawendą poduszkę. To małe działania, które razem mogą odmienić atmosferę. W weekendy poświęcam więcej czasu, około godziny, na głębsze sprzątanie. Zmieniam pościel, ścieram kurz ze wszystkich kątów, sprawdzam, czy jest coś do oddania lub wyrzucenia. To sposób na odnowienie przestrzeni i utrzymanie jej zawsze przytulnej. Najbardziej imponuje mi w tym japońskim podejściu, jak uczy nas, by mieć inny stosunek do przedmiotów. Nie chodzi o posiadanie większej ilości pięknych rzeczy, lecz o docenianie tego, co już mamy, dbanie o każdy przedmiot i okazywanie mu szacunku, na jaki zasługuje. Jedna rada, która zrobiła dla mnie ogromną różnicę, to nigdy nie odkładaj na jutro tego, co możesz schować teraz. Brudne ubrania trafiają od razu do kosza, a nie na podłogę czy krzesło. Książki wracają na półkę po przeczytaniu. Używane kubki nie leżą na stoliku przez kilka dni. Ta dyscyplina na początku wydaje się trudna, ale szybko przekształca się w nawyk. A co najlepsze, oszczędza czas. Znacznie szybciej jest schować coś zaraz po użyciu, niż zbierać stos rzeczy w nieładzie później. Inną ważną zmianą było ograniczenie liczby produktów w łazience. Miałem dziesiątki kremów, szamponów, kosmetyków, które ledwo używałem. Zostałem tylko z tym, co naprawdę potrzebne, co działa dla mnie. Łazienka stała się bardziej uporządkowana i czysta. To samo dotyczyło książek. Miałem wiele, których nigdy nie zamierzałem przeczytać ponownie. Oddałem większość, zostawiając tylko te, które naprawdę kocham lub które są przydatne do konsultacji. Odkryłem, że nie muszę posiadać książki, aby udowodnić, że ją przeczytałem. Doświadczenie czytania zostaje ze mną, nawet po tym, jak książka odejdzie. Dodatkowe pościele również zostały zredukowane. Kiedyś miałem wiele zestawów schowanych, teraz mam tylko trzy. Jeden na łóżku, jeden czysty w szafie i jeden na wypadek awarii. To więcej niż wystarczające, a szafa z pościelą stała się znacznie bardziej uporządkowana. Jedną z rzeczy, których nauczyłem się dzięki japońskiemu minimalizmowi, jest to, że łatwiej jest posprzątać przestrzeń, gdy jest w niej mniej rzeczy. Kiedy mamy wiele przedmiotów, kurz gromadzi się między nimi, a posprzątanie wymaga więcej wysiłku, by zdjąć wszystko z miejsca. Z mniejszą ilością rzeczy sprzątanie staje się szybsze i bardziej efektywne. Kolejnym ważnym punktem jest to, jak dużo lepiej śpię po zorganizowaniu swojego pokoju. Wcześniej szedłem do łóżka z niespokojnym umysłem, myśląc o bałaganie i rzeczach, które muszę uporządkować. Teraz wchodzę do czystego, zorganizowanego pokoju, który zaprasza mnie do relaksu. Mój sen znacznie się poprawił. Sposób, w jaki przechowuję ubrania, również się zmienił. Wcześniej układałem koszulki jedna na drugiej w szufladzie. Gdy potrzebowałem tej z dołu, wszystko się psuło. Nauczyłem się składać i przechowywać je pionowo, jak w segregatorach. W ten sposób widzę wszystkie naraz i mogę wziąć dokładnie te, której chcę, bez bałaganu przy innych. Buty zyskały specjalne miejsce przy drzwiach, nigdy więcej w pokoju.
To japoński zwyczaj, aby nie wnosić brudu z ulicy do domu, szczególnie do sypialni. Zostawiam jedną parę wygodnych klapek tylko do użytku w pokoju. Moje biurko, które znajduje się w kącie pokoju, również przeszło transformację. Wcześniej było pełne papierów, długopisów bez pokrywek i splątanych kabli. Teraz znajduje się na nim tylko komputer, przybornik z niezbędnymi przyborami, notes i mała roślinka. Lepiej pracuję w czystej i zorganizowanej przestrzeni. Kable od ładowarek i innych urządzeń elektronicznych zostały uporządkowane za pomocą prostych spinaczy zrobionych w domu z papierowych klipsów. Koniec z chaotycznym bałaganem, który zbiera kurz i sprawia, że wszystko wygląda na nieporządne. Nauczyłem się również, jak ważny jest rytuał przed snem. Wyłączam ekrany co najmniej godzinę przed snem, porządkuję ubrania na następny dzień, sprawdzam, czy wszystko jest w porządku w pokoju, być może czytam kilka stron fizycznej książki, nigdy na telefonie ani tablecie. Ten rytuał sygnalizuje ciału, że nadszedł czas na spowolnienie, przygotowanie się do snu. Jedną rzeczą, która mnie zaskoczyła, było to, jak organizacja pokoju wpłynęła na inne obszary mojego życia. Zacząłem być bardziej zorganizowana w pracy, lepiej planować posiłki na tydzień i dbać o moje finanse. To tak, jakby przejrzystość fizycznej przestrzeni przynosiła również klarowność umysłu i nie trzeba wydawać pieniędzy na organizację pokoju. Użyłam pudełek, które już miałam w domu. Przecięłam pudełka po butach, żeby zrobić przegrody w szufladach. Wykorzystałam słoiki po dżemie do przechowywania drobnych przedmiotów. Kreatywność bardzo pomaga, a efekt jest nawet bardziej spersonalizowany. Najtrudniejsze bez wątpienia było pozbycie się rzeczy o wartości sentymentalnej. Stare listy, prezenty, których nie używałem, ale miały znaczenie, ubrania, które już na mnie nie pasowały, ale przypominały o wyjątkowych chwilach. Na te przedmioty stworzyłem małą skrzynkę wspomnień. Zachowałem tylko to, co naprawdę miało znaczenie, a mimo to w ograniczonej przestrzeni. Jeśli nie mieściło się w pudełku, to oznaczało, że musiałem to puścić. Kolejną zmianą było zaprzestanie impulsywnych zakupów. Kiedyś, zobacząc promocję na piękne prześcieradła, kupowałam je, mimo że miałam już wiele w domu. Teraz, przed każdym zakupem, pytam siebie, czy naprawdę tego potrzebuję? Gdzie to przechowam? Czy to, co mam teraz, już mi nie służy? W większości przypadków zdaję sobie sprawę, że nie potrzebuję nowej rzeczy. Jednym z trików, które stosuję, aby utrzymać porządek, jest zasada pięciu minut. Jeśli coś można zrobić w mniej niż pięć minut, robię to od razu. Odłożenie ubrania, uporządkowanie biurka, wyczyszczenie małego rozlania. Nie pozwalam, aby małe zadania się kumulowały, aż zamienią się w dużą bałagan.
Moja rodzina zauważyła różnicę. Moja mama, która zawsze nazywała mnie zdezorganizowaną, była pod wrażeniem transformacji. Mój chłopak mówi, że teraz chętniej spędza czas w moim pokoju, bo atmosfera jest bardziej przytulna. Ja sama czuję się spokojniejsza, bardziej w harmonii, kiedy jestem w domu. Sekret, który odkryłem, nie polega na posiadaniu idealnie wyglądającej sypialni, jak te, które widzimy w czasopismach. Chodzi o to, aby mieć funkcjonalną sypialnię, która spełnia moje potrzeby i sprawia, że czuję się dobrze. Miejsce, które łatwo utrzymać w porządku, nawet w codziennym pośpiechu. Jeśli myślisz, że nie dasz rady, że twoja sypialnia jest zbyt zabałaganiona, że nie masz czasu, wiedz, że ja też tak myślałem. Zacznij od małych kroków. Wybierz jeden kąt, jedną szufladę i uporządkuj. Sprawdź, jak się czujesz. Potem przejdź do innej strefy. Stopniowo transformacja nastąpi. Pamiętaj, celem nie jest posiadanie sypialni, która imponuje gościom, ale takiej, która sprawia, że czujesz się dobrze. Azyl, w którym możesz naładować energię po męczącym dniu. Miejsce, które pomoże ci lepiej spać, lepiej budzić się i lepiej żyć. I nie, nie musisz stać się Japończykiem, aby zastosować te zasady. To uniwersalne idee dotyczące porządku, funkcjonalności i szacunku dla przedmiotów, które nam służą. Dostosuj je do swojej rzeczywistości, do swojego gustu, do swojej przestrzeni. Ważne, aby działało dla ciebie. Dziś, gdy patrzę na moją przekształconą sypialnię, czuję dumę. Nie tylko z efektu, ale z procesu, z dyscypliny, którą wypracowałem, z nowego spojrzenia, które mam na przedmioty, które mnie otaczają. Czuję, że mam większą kontrolę nad swoją przestrzenią, a co za tym idzie, nad swoim życiem. Jeśli mi się udało, to tobie też się uda. Zacznij dziś, poświęć piętnaście minut. Jutro kolejne piętnaście. Po tygodniu zauważysz różnicę. Po miesiącu nie będziesz chciał wracać do poprzedniego stanu, a po trzech miesiącach będziesz miał nowy styl życia. Prostszy, lepiej zorganizowany, spokojniejszy. Zakończę zdaniem, które przeczytałem i które dobrze podsumowuje tę filozofię. Twój dom powinien być miejscem, w którym czujesz się najbardziej komfortowo na świecie. Jeśli twoja sypialnia nadal nie jest tym miejscem, być może nadszedł czas, aby ją przekształcić. Zacznij już dziś, małymi krokami i obserwuj, jak dzieje się magia. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby dotrzeć do innych, którzy potrzebują wsparcia, tak jak ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz nieco bardziej wspierać nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg wszystkich błogosławi. Do zobaczenia.